Witam wszystkich, jak po tytule widać, pokazuję Wam, kto wygrał i ile wygrał. Od razu na samym starcie powiem, że macie tydzień czasu na odebranie swojej nagrody od dnia wrzucenia filmiku, czyli w następny poniedziałek. Ewentualnie maks wtorek na dodatkowy dzień na odebranie goldzika. Tak więc to tyle. Dziękuję wszystkim zawodnikom, dziękuję przede wszystkim sponsorom, dziękuję za to, że po prostu jesteście chętni do naszej akcji się bawić. Oczywiście były problemy z trzema petami, ale nic za to nie poradzimy, no takie środowisko. I co? No i tyle, no fajnie, że się cieszycie z tego, że wygraliście, tak więc no po prostu bailando, bailando i zapraszamy na następną galę. Trzymajcie się, tyle chcę wam powiedzieć. Na razie. Top 12 zebranych pieniążków na danego zawodnika przy zakładzie. A oto nasi zwycięzcy. Top 6 najwięcej zebranych pieniążków po wygranej.